Dzień dobry, cześć Kukuryku, witajcie. Bogactwa kraju należą do narodu. To jest taka prawda, z którą chyba nikt nie będzie chciał dyskutować. I ogromne podziękowania dla Obywatelskiego Komitetu Ochrony Polskich Złóż Naturalnych, który zwraca uwagę na przejęcie PGNiG-u przez Orlen. Link do filmu o tym zdarzeniu tutaj w opisie. To jest dzięki Wam ten link dostałem. Sprawa rzeczywiście bulwersująca i tutaj wzbudzająca emocje. Chciałbym parę komentarzy na ten temat z mojej strony. Zobaczcie sobie przede wszystkim ten manifest, czy też misję tego stowarzyszenia. Przeczytajcie sobie tych kilka punktów. Zacznę od tego, że ja tutaj nie chcę wszczynać jakiejś kłótni, nie chcę nikogo o nic oskarżać, czy jakieś tam podejrzenia wzbudzać. Natomiast takie uwagi ogólne. W jaki sposób można skłócić zgodną rodzinę, tak? Wyobraźcie sobie rodzinę taką rozszerzoną, ciotki, wujowie, kuzynostwo, wszyscy ze sobą świetnie żyją, bardzo się lubią, doskonale się ze sobą czują i nagle umierają dziadkowie i okazuje się, że dziadkowie zostawiają poważny spadek, bo pracowali całe życie, dziadek jakiś tam warsztat prowadził, babcia sklepik, dorobili się, mają nieruchomości, mają jakieś dzieła sztuki, nie ma gotówki do podziału, no ale mnóstwo, mnóstwo rzeczy wartych bardzo dużo pieniędzy, no i zaczynają się właśnie kłótnie o to, ile to jest wszystko warte, co z tym zrobić. Część rodziny chce gotówki, chce to sprzedać, część uważa, że przecież to są rzeczy, które można dalej rozwijać, tak, warsztat, sklep, wnuczek ukochany dziadka chce ten warsztat przejąć i kontynuować pracę, bo był bardzo blisko tej pracy. Ktoś inny właśnie potrzebuje w tej chwili pilnie, pilnie gotówki i chciałby to przejąć. Ktoś inny chce przejąć nieruchomość, bo ma tam z nią związane plany. No i zaczyna się kłótnia, zaczyna się niszczenie tej rodziny zgodnej do tej pory właśnie dzięki temu. I to jest jedno z niebezpieczeństw, które tutaj powstaje, bo jak sobie czytamy właśnie misję To widzimy, że tutaj rozwiązanie jest właśnie takie, spieniężyć to wszystko, każdy z Polaków dostaje 1 000 000 złotych, tak to ktoś wyliczył i sprawa jest rozwiązana. To jest pierwsza czerwona lampka, która mi się tutaj zaświeca. Słowa w ogóle pana Krzysztofa, który mówi w tym filmie, że no, my Polacy powinniśmy dążyć do tego, żeby być teraz rentierami. Nie wiem, to nie jest moja wizja życiowa, żeby być rentierem. Ja mam troszeczkę, nie wiem, czy większe, no ale mam inne po prostu ambicje, chcę coś tworzyć, robić, dawać coś od siebie, a niekoniecznie przejadać coś, co należy, tak jak już mówiłem na początku, też do całego narodu, bo pamiętajmy, że to nie jesteśmy tylko my, ale też przyszłe pokolenia, więc zamiana tego na jakiś tam milion, to tak na pierwszy rzut oka się wydaje bardzo atrakcyjne, bo to jest taka kwota, za którą wielu z nas pewnie sobie myśli, że można sobie ułożyć życie, ale jak sobie popatrzycie na ceny dzisiaj, a przecież to nie dzisiaj te pieniądze mamy dostać, tylko za jakiś czas i ile to wtedy będzie warte, to zobaczycie, że dzisiaj to jakiś dobry samochód można kupić, może w niektórych miejscach w Polsce jeszcze mieszkanie, czy też jakiś domek tam sobie wyremontować. Ale jeśli zajmujecie się jakąś tam działalnością i z pieniędzmi się stykacie na co dzień, to wiecie, że taki milion to nie jest jakaś gigantyczna kwota i rozchodzi się to dużo szybciej, niż by się mogło wydawać. I to jest pierwsza, druga czerwona lampka. Trzecia, słuchajcie, w tym manifestie czytamy, że mamy odejść od razu od budowy elektrowni atomowych, bo one są w tym momencie zupełnie, zupełnie niepotrzebne. No, nie wiem, dyskutowałbym z tym. Nie jestem oczywiście ekspertem, więc tutaj nie będę się na żadne wielkie argumenty silił, natomiast chciałbym Wam powiedzieć tylko tyle, że to jest bardzo łatwo czegoś nie zrobić, tak? To jest najłatwiejsza rzecz na świecie. My już od 30 lat nie budujemy tej elektrowni, cały czas z innych powodów, chociaż płacimy cały czas grube pieniądze ludziom, którzy to niby budują. I można oczywiście przez następnych 50 lat tego nie zrobić. Nie ma żadnej gwarancji, że cokolwiek pozytywnego z tego wyjdzie, bo to, że nie postawimy tych elektrowni, to nie oznacza, że właśnie te pieniądze i te zasoby jakoś sensownie wykorzystamy. Także takie uwagi mi się tutaj nasuwają od razu. Na marginesie jeden naród już się kiedyś uwłaszczył na tych bogactwach naturalnych w taki sposób ostentacyjny i bardzo widowiskowy i skończyło się to tak, jak się skończyło. Polecam Wam historię Wenezueli, która właśnie na podobny pomysł miała.
Doskonała wtedy koniunktura, bo to 73 rok, kryzys naftowy. No co mogło pójść nie tak? Każdy obywatel oczywiście dostawał do tego jeszcze programy różne socjalne, niesamowicie rozbudowane. Wydawało się, że tylko brać i patrzeć, jak to wszystko rośnie, a niestety skończyło się tak, jak się skończyło, więc <clears throat> warto to też mieć z tyłu głowy, jak się tym naszym milionem będziemy w marzeniach bawić, że może to nie jest najlepszy pomysł. W każdym razie bardzo, bardzo ważna inicjatywa, żeby w ogóle sobie uświadamiać, że ktoś te zasoby próbuje przejąć i czy to na pewno będzie z naszą wspólną korzyścią. No bo oczywiście zdecydowanie lepiej jest już je nawet przetracić w ten sposób, niż je oddać za darmo komuś, tak? To z tym również, mam nadzieję, nie będziemy dyskutować. W każdym razie zapraszam do komentarzy, co o tym wszystkim myślicie. Ja, jak mówię, nie chcę wszczynać, nie chcę być tym, który w rodzinie te kłótnie wszczyna. Natomiast zwracam na to uwagę, bo wiecie, są wokół nas siły, które bardzo chętnie wykorzystają ten moment, żeby po pierwsze odwrócić naszą uwagę, o czym jeszcze będę mówił, a po drugie, żeby nas znowuż skłócić na kolejny, kolejny temat, bo jak wiecie, Polacy jeszcze są pewnie za mało skłóceni i zbyt zgodni, żeby tutaj z nami zrobić ostatecznie porządek, więc taki temat jak najbardziej można wykorzystać. Nie pozwólmy na to, żeby nas to podzieliło, ale bądźmy przy tym wszystkim rozsądni i pamiętajmy właśnie o tych wszystkich niebezpieczeństwach. Czy pamiętacie, co robiliście 24 września? Ja jeszcze pamiętam, ale to było parę dni temu. Za pół roku pewnie nie będziemy pamiętali, więc okazuje się, że czarny łabędź nie przeleciał tym razem. Co nie znaczy, że ważne rzeczy się nie działy, tylko że to nie były rzeczy jakieś bardzo spektakularne właśnie na zasadzie czarnego łabędzia, czyli było to przejęzyczenie, a ktoś nam próbował znowuż oczy zamydlić, tak? Nie wiem, pamiętacie być może jeszcze taki film sprzed kilku lat, gdzie grupa ludzi podaje sobie piłkę do koszykówki i zadanie dla oglądającego jest takie, żeby policzyć liczbę podań.
Ty liczysz te podania, liczysz, a na zakończenie tego filmu jesteś już dumny, bo policzyłeś, a prowadzący eksperyment pyta Ciebie, czy widziałeś tańczącego goryla. I rzeczywiście po cofnięciu tego filmu okazuje się, że tam w tle tańczy sobie facet w przebraniu goryla. Rzecz wydawałoby się nie do niezauważenia, a osoby oglądające ten film, właśnie liczące te podania, nie zauważają tego. No i właśnie takie przedstawienie się odbywa już od ładnych, ładnych paru lat i teraz trudno jest czasami rozróżnić, bo to jest trochę bardziej skomplikowany eksperyment i tutaj nie chodzi tylko o liczenie podań piłeczki, co właśnie jest tym odwracaniem uwagi, a co jest rzeczą istotną. Wzmożona kontrola jest dźwignią społecznego zaufania. Polecam Wam ten cytat z klasyka Barei. To się odnosi zarówno do tego, co właśnie robimy w sprawie PGNiG-u. Niech to ktoś skontroluje, a my wtedy, jak już będziemy wiedzieli, co tam się dzieje, to możemy zaufać, tak? Jaki, słuchajcie, działalności na przykład pana posła Brauna, który właśnie wpada z poselską kontrolą do instytucji, która ma z naszej strony nadzorować te działania, o których wspominałem jeszcze chyba w styczniu tego roku. Światowa organizacja próbuje, a właściwie nawet nie próbuje, oni nad tym pracują, stworzyć nowy traktat, który będzie już oddawał właściwie nasze tutaj biedne organizmy na własność do dyspozycji tymże organizacjom. No i pan Braun właśnie wpada do takiej instytucji i zaczyna się pytać, co oni na ten temat wiedzą, co oni z tym robią. Okazuje się, że wiedzą niewiele, zrobić nie mogą nic. Bardzo, bardzo poruszające to jest i właśnie my się tutaj zajmujemy różnymi tutaj ważkimi problemami. Tymczasem gdzieś tam w tle sobie goryl z wyszczerzonymi strasznymi kłami, pazury już we krwi umoczone, a my patrzymy co 5 minut na coś innego i coś innego naszą uwagę przykuwa. Tak, słuchajcie, wzmożona kontrola jest dźwignią społecznego zaufania, bo my jesteśmy godni zaufania, nam system powinien z założenia ufać, a my ufamy systemowi, bo my go kontrolujemy. Taką proponuję wizję Zaufanie, prawda i dobrowolność. Jak już mówimy o dobrowolności, zaczynają się powoli podnosić głosy, że w związku z sytuacją w odległej galaktyce, również i w Polsce należy przywrócić pobór taki, wiecie, obowiązkowy. No, bardzo ciekawa, bardzo ciekawa propozycja i nagle widzicie z takiego czasu, gdzie wydawało nam się, że to jest absolutna abstrakcja, że taki konflikt może w ogóle mieć miejsce w naszych czasach i w naszej tutaj okolicy. Zaczynamy powolutku, powolutku przechodzić do tego, że trzeba będzie za chwilę zakładać, wiecie, zgrzebny mundurek i śmigać gdzieś tam w deszczu i w błocie, pozwolić się rozszarpać pociskom artyleryjskim, bo nie wiem, czy znacie te statystyki, że bodajże 70 parę procent wszelkich strat na froncie to jest ogień artyleryjski, także jeśli młodsi chłopcy sobie wyobrażacie, że będziecie biegali tutaj z karabinkiem i strzelali do wroga, raczej niewielu, niewielu tak naprawdę doznaje tego na froncie, raczej to jest po prostu błysk i potem ciemność i tak to wygląda w najlepszym wypadku, bo jeszcze oczywiście wypruty brzuszek i urwane nóżki, można tego jeszcze doświadczyć przed tą ciemnością. Tak to wygląda. Nie chcę oczywiście nikogo straszyć, ale gdzieś tam to zaczyna się robić coraz bardziej realna możliwość, tak? No to do lżejszych rzeczy przejdźmy. Dziękuję za te miłe słowa na temat utworu, który wrzuciłem. Czasami się zastanawiam, czy wrzucać więcej tych rzeczy. Muzyka to jedna z moich takich głównych pasji i wolne chwile bardzo chętnie w ten sposób spędzam. Dziękuję za tym wszystkim, którzy mówią, że im się podobało. Utwór powstał, słuchajcie, w marcu 2020 roku, kiedy znajdowałem się na przymusowym odosobnieniu po powrocie do Polski. To jest, wiecie, taki stan dziwny, z jednej strony radości, bo wiecie, tutaj już wszystkie loty były odwołane, już transportu nie ma, a mi się nagle udaje dostać do Berlina. Pieszo przekraczam granicę i na tym moście granicznym odczuwam taką euforię.
razem z kilkoma innymi osobami, które ze mną wracają w ten sposób do kraju. I nagle przechodzimy granicę i po pierwsze taka dziwna kontrola, o której już mówiłem wcześniej, i nagle wchodzimy do kraju, jesteśmy w Polsce i ludzie przed nami uciekają po bramach, zatrzaskują te bramy, bo boją się nas jako nosicieli strasznych rzeczy. No i potem 2 tygodnie odosobnienia, bez kontaktu z ludźmi, tylko jakieś tam przez płot rozmowy króciutkie przy okazji przekazywania pożywienia. Spędziłem ten czas twórczo i dużo rzeczy nagrałem. To jest jedna z nich. Wydaje mi się, zdecydowałem się to wrzucić, bo wydaje mi się, że taki pozytywny przekaz, którego bardzo, bardzo w tej chwili brakuje w tych czasach. Ostatnia rzecz, taka też związana z kulturą, wpadła mi w ręce książka Ostatni powiernik pierścienia. Bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Słyszałem już o niej wcześniej, ale odrzuciłem to wtedy, nie badając w ogóle tego, jako takie fanfiction związane z Władcą Pierścieni. I niesłusznie zrobiłem, że to odrzuciłem, bo to bardzo, bardzo ciekawa literatura, zabawna miejscami, lekko się to czyta, a są tam takie fragmenty, które naprawdę wprawiają w zdumienie, osłupienie i jak to ktoś mógł w 99 roku przewidzieć, że tak to się wszystko będzie działo, bo oczywiście mówimy tutaj, poruszamy się w świecie Władcy Pierścieni, a pewne prawdy są bardzo uniwersalne i bardzo aktualne właśnie dziś. Także polecam, jeśli macie ochotę. Myślę, że korzystnie jest znać oryginał, czyli Władcę Pierścieni, ale nie jest to konieczne, tak? Macie tutaj w filmie też dwa linki, bo ktoś to wrzucił w formie audio na naszą ulubioną telewizję, także można się z tym zapoznać. Jest tam kilka bardzo ciekawych fragmentów, jestem, powiedzmy, w 1/4 i bardzo mnie to zszokowało, parę rzeczy, które tam usłyszałem. Zapraszam, słuchajcie, do dyskusji, do komentowania, wasze przemyślenia na ten temat, zwłaszcza pierwszy, o którym dzisiaj mówiłem. I właśnie chciałbym, żeby to była dyskusja w rodzinie, a nie kłótnia z wygrażaniem sobie i z różnymi tam obraźliwymi słowami. Warto to mieć w każdym razie gdzieś tam na uwadze te problemy. Jeśli jesteście nowi na kanale, zapraszam do subskrypcji i jeśli uważacie, że to wartościowy materiał, podzielcie się tym ze znajomymi. Zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.